Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go patrulu z płaczu utulaj.
Julia Tkacz awansowała do kolejnego etapu programu The Voice Kids. Znakomity występ młodej myszkowianki sprawił, że aż dwóch jurorów chciało Julkę w swojej drużynie.
Tak, zaśpiewałam piosenkę Be The One, Duy Lipy. A jeżeli chodzi o to, czy stresowałam się przed kolejnymi etapami, to oczywiście stresowałam się, ale to był taki bardziej motywujący stres, który mi tam na tej scenie dopisywał. Zawsze jak staję na scenie, to wszystkie moje emocje jakby spadają i staram się zaśpiewać z całego serca. I cieszyłam się bardzo, jak się fotel odwrócił.
Kogo wybrałaś za swojego trenera?
Wybrałam Cleo.
Czy to było już takie założenie, jak szłaś do programu, że chciałabyś śpiewać w jej drużynie?
Po części tak. Chociaż chciałam też bardzo iść do drużyny chłopaków.
Julka ma 13 lat i jest laureatką konkursów powiatowych takich jak Nasz Talent oraz ogólnopolskich Złoty Mikrofon w Opocznie. Ostatnio mogliśmy usłyszeć Julkę 6 stycznia na koncercie Kolęd w Myszkowie. Sebastian Ruciński i Tomasz Wójcik nie byli zaskoczeni sukcesem Julki.
Absolutnie nie byliśmy. Wiemy, że Julka w tym programie zajdzie wysoko. Wiemy, że to bardzo zdolna dziewczyna, że zasługuje na to, żeby ten program wygrać.
Taka trochę duma myszkowska?
Oczywiście. Zresztą niech pani posłucha, jaką ma barwę.
Co mi, Panie, dasz w ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka zdartych szmat, bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocno wódę leję w gardło, by ukoić żal.
Fragment utworu, który przed chwilą usłyszeliście, Julka wykonała także w sobotnim odcinku The Voice Kids. Na scenie wsparli ją jurorzy. My gratulujemy udanego występu i mocno trzymamy kciuki za kolejne sukcesy w programie.
Karuzela ta, głośnika to muzyka gra, a, czuję jak i tak kołysze się cało. I raz, i dwa, i trzy, i w górę serca wielki cis. Czuję świnie co jak szarlotka z rana. Co mi Panie dasz ten niepewny czas? Jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat?